Okej. Okej, to jest dziewiętnasta zero jeden, lekkie spóźnienie, dlatego że, Okej. że podłączyłem jeszcze Tip and Donation. Zgodnie z sugestiami widzów załączyliśmy taki program do obsługi napiwków w trakcie dawa-, w trakcie nagrywania transmisji, w trakcie rozmowy z widzami. I ma to taki skutek, że żeby zacząć transmisję, to trzeba w trzech miejscach nacisnąć coś w rodzaju przycisku zacznij transmisję i można się w tym trochę pogubić, przynajmniej na początku. Mam nadzieję, że widać. O, spóźniam się. O tak, K H T, spóźniam się, dlatego że technicznie trzeba było właśnie włączyć te trzy guziki. Werum, dzień dobry i panie Romanie, witam również. E, Okej, to idzie na działania sondy. E, co mnie sp- <clears throat> sprowokowało do tytułu, to oczywiście Piotr Wroński, który pod dyskusją e, na temat pewnego filmu e, powiedział, że nic, nikt nie rozumie języka angielskiego. I za chwilę pokażę ten film. Chodzi o ten film. Tutaj Donald Trump będzie mówić.
I have a lot of respect for Poland, and you, you know the people of Poland like me, and I like them, and I'm gonna be going to Poland very, fairly soon. And I know they're building an installation that, and they're putting in all of the money, a hundred percent of the money. So they're building something very nice for the United States.
I okej, nie przeszkadzałem Donaldowi Trumpowi, dlatego że bardzo słabo słychać Donalda Trumpa. Nie wiem, gdzie można było znaleźć źródłowy, źródłowy film, dlatego zamieściłem to, co mogłem znaleźć, a to jest przegrywane z Twittera, a pewnie ten ktoś, kto, kto puszczał ten film, też przegrywał skądś, także jest w takiej jakości, w jakiej jest. Ale słychać tam mniej więcej kilka rzeczy. Na początku przede wszystkim, co jest istotne w tym filmie. Jest okrojony z obu stron. Także jest wyciszenie i dopiero wchodzi Donald Trump. Potem jest także wyciszenie i nie słychać, co Donald Trump mówi dalej.
Także już z tego powodu jest to pewnego rodzaju manipulacja, która jest wykorzystywana właśnie w nastrojach, w budowaniu nastrojów antyamerykańskich. Co jeszcze jest istotne? Faktycznie Donald Trump chce, żeby Polacy wykładali w swoją obronność jak najwięcej pieniędzy. Ma pretensje między innymi do Niemiec, że nie osiąga poziomu dwóch procent swojego budżetu, które powinny w ramach NATO przekazywać do, do, na swoją obronność. Podobnie jest ze wszystkimi innymi państwami praktycznie. Może ktoś tam się wyłamuje, natomiast wszystkie państwa w NATO oprócz Polski w zasadzie nie spełniają teraz wymogów, jeśli chodzi o obronność. Jaka jest największa manipulacja? Jesteśmy w zasadzie bardzo blisko poważnego konfliktu światowego. Jest przedefiniowanie miejsca Stanów Zjednoczonych. Donald Trump w zasadzie w ostatniej chwili stał się prezydentem Stanów Zjednoczonych i próbuje odwrócić tendencję, gdzie Chiny prześcigają Stany Zjednoczone. Gdyby Donald Trump nie podjął żadnego działania, za dwadzieścia lat na pewno Chiny stałyby się najpotężniejszym państwem i bezpowrotnie, na kilkaset lat prawdopodobnie, albo i w ogóle Stany Zjednoczone przestałyby być hegemonem. Chiny oczywiście, w, stając się pierwszym państwem na świecie, wprowadziły porządki, które ma, mają u siebie. Co jest istotne w tym, że dajemy się tak manipulować. Argumentem ludzi, którzy twierdzą, że mm, powinni nam Amerykanie płacić za budowanie baz wojskowych, jest to, że my w zasadzie, że nam to jest niepotrzebne, że możemy zbudować bardzo silną armię. Pytanie tylko, jak? Jak możemy zbudować silną armię, mając taki przemysł zbrojeniowy, jaki mamy, gdzie jeszcze niedawno w Afganistanie jeździliśmy tarpanami po, po terenie wojny, a obecnie przezbrajamy swoje czołgi, które w zasadzie mogą tylko walczyć z piechotą. Piotr będzie mówił jeszcze o czymś innym, natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na kilka aspektów geopolitycznych. Stany Zjednoczone w tej chwili przedefiniowują wszystkie umowy ze wszystkimi państwami. Chodzi tutaj między innymi o handel w Ameryce Północnej i nastąpiła tutaj wymiana ciosów pomiędzy Kanadą i Meksykiem.
a Stanami Zjednoczonymi. Jest to wojna z Chinami, to jest oczywiste. Od, od początku w zasadzie swojej kadencji Donald Trump walczy z Chinami. Objawiło się to ostatnio zaostrzeniem ceł i zwiększeniem puli ceł, na co Chińczycy odpowiedzieli też swoimi cenami. Problem w... Może wrócę do wojny celnej między Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Natomiast chciałbym jeszcze powiedzieć o umowie, tym razem militarnej, z Rosją. Także ta umowa też, zdaniem Trumpa, wymaga wielu zmian. I oczywiście chodzi tutaj, oprócz tych trzech wielkich umów, chodzi jeszcze, no jeszcze wchodzi czwarta umowa z Unią Euro- Europejską, no i jeszcze oprócz tych czterech umów wchodzi w grę sytuacja w Azji, czyli Iran i Morze Południowochińskie. Mamy do czynienia z sytuacją, w której państwo takie jak Meksyk w ciągu dwóch dni uległo presji Donalda Trumpa i stało się to w lipcu tego roku. Chodziło właśnie o ten mur, który stoi na granicy amerykańsko-meksykańskiej. Oczywiście przeciwko Donaldowi Trumpowi są Meksykanie, jak i demokraci w kongresie, a także niektórzy republikanie. Trzeba pamiętać, słuchając słów Trumpa, że Donald Trump ma silną opozycję w postaci między innymi Nancy Pelosi i całego, całej grupy demokratów, którzy organizują po Stanach Zjednoczonych podobne rajdy jak KOT w Polsce. Także są tam demonstracje, wydzieranie się, jest tęczowa alternatywa. Także dlatego Donald Trump stara się to wszystko ogarnąć w ten sposób, że puszcza oko do, do społeczności L G B T. Niemniej jednak Stany Zjednoczone w tej chwili przeżywają wojnę między republikanami i demokratami i w tej wojnie Polska jest troszeczkę kartą przetargową, bo demokraci w ogóle by nas nie chronili. Donald Trump ze względu na politykę prowadzoną wobec Chin potrzebuje w tej chwili Polski. Demokraci jej nie potrzebują, dlatego za czasów Baracka Obamy mieliśmy wycofanie planów wyrzutni rakietowych w Polsce. Donald Trump nas potrzebuje. Natomiast o każdy dolar na mur w, między Meksyka, Meksykiem a Chinami, o, każdą, o każdy dolar w wojnie handlowej z Chinami Donald Trump musi się wykłócać z demokratami. Jego argumentem przetargowym w tym wszystkim jest to, że podatnicy nie zapłacą ani za mur, ani za instalacje militarne w Polsce. Jest to takie hasło Donalda Trumpa. Jeżeli ktoś śledzi politykę Stanów Zjednoczonych, politykę Donalda Trumpa, to dokładnie wie, że robi on to do, dokładnie w każdym przypadku. Nigdzie sta, stara się, że wszędzie, żeby wszędzie nie było płacenia przez Stany Zjednoczone za cokolwiek. Także Donald Trump, przedstawiając projekt budowy muru między Meksykiem i Chinami i Stanami Zjednoczonymi, starając się za-, zatrzymać dopływ imigrantów, musiał sobie poradzić z wielkim oporem demokratów, ale musiał też poradzić sobie z Meksykanami. Z demokratami poradził sobie, natomiast Meksyk cały czas bagatelizował sprawę uchodźców. Rząd meksykański dopuszczał po prostu, żeby wielkie grupy uchodźców wychodziły z Meksyku i szły na, na Nowy Jork, bo jak pamiętacie, nawet był specjalny, nadmuchiwany przez demokratów marsz, marsz z granicy meksykańsko-amerykańskiej pod Waszyngton. Zadecydował Donald Trump, że przymusi Meksyk, żeby ze swojej strony nie pozwalał na dopuszczanie imigrantów do granicy, przez co zablokował im możliwość przenikania do Stanów Zjednoczonych. Jak to zrobił? Na początku lipca, a w zasadzie na koniec czerwca, ogłosił, że na początku lipca cła na towary z Meksyku będą rosnąć o pięć procent co miesiąc, czyli w lipcu byłoby to pięć procent, w sierpniu, pierwszego sierpnia byłoby to dziesięć procent i tak do góry aż do dwudziestu pięciu procent. Gdyby to się stało, a tak by się stało, po kilku miesiącach Meksyk wykończony zostałby gospodarczo.
Dwa dni od wdrożenia tego, nie wdrożenia planu, tylko od zapowiedzi tego planu, prezydent Meksyku przystał na wszystkie warunki Trumpa. Chciałbym zwrócić uwagę dla wszystkich narodowców, przynajmniej dla tej części, która tak nienawidzi Stanów Zjednoczonych, że Meksyk posiada dużo silniejszą gospodarkę od naszej, ma dużo silniejszą armię, a na dodatek nie ma z kim walczyć tą armią, dlatego że od północy ma Stany Zjednoczone, które nie są zainteresowane konfliktem militarnym, tak samo jak Meksyk nie jest w ogóle zainteresowany i tam nie ma takich tarcz, żeby ten konflikt nastąpił, a od południa Meksyk ma po prostu granice z państwami, które są niegroźne dla takiego państwa jak Meksyk. I w takiej sytuacji Meksyk decyduje się na współpracę ze Stanami Zjednoczonymi. I można zapytać naszych wielkich narodowców, obrońców Polski i jej niepodległości, dumy, honoru, jak to jest, że taki wielki Meksyk godzi się na współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, a my chcielibyśmy budować silną armię, która w nadciągającym konflikcie, gdzie wezmą udział zarówno Niemcy, jak i Rosja, jak, jak, jaka będzie w takiej, w takiej sytuacji pozycja Polski między takimi państwami jak Niemcy i Rosja? Czym my będziemy walczyć? A zrywając koalicję ze Stanami Zjednoczonymi poprzez to, że będziemy żądać od nich finansowania budowy bazy wojskowej w Polsce, pozbawimy się ostatniego, ostatniej deski ratunku. To, że do konfliktu dojdzie, to jest więcej niż pewne, dlatego że obecnie Chiny zdecydowały się iść na konfrontację ze Stanami Zjednoczonymi, także cła, które wprowadził Donald Trump, nie przymusiły Chin do ustępstw. Gospodarka w tej chwili Chin troszeczkę się załamuje i sytuacja przypomina nieco lata, końcówkę lat dwudziestych ubiegłego wieku. Jak wiecie, po kilku latach kryzysu wybuchła druga wojna światowa, a ze względu na to, że w tej chwili pewne procesy uległy przyspieszeniu, taki konflikt zbrojny może wybuchnąć na podobną skalę, tyle że będzie on przebiegał znacznie szybciej. To też oznacza, że mamy dużo mniej czasu na przygotowania.
Także dziwi mnie bardzo opór przed współpracą ze Stanami Zjednoczonymi. Wydaje się, że to nie jest głupota, tylko bardziej wynika to ze złej woli ludzi, którzy to powielają. Ale być może jest tak, że niektórzy wierzą, że uda nam się przeżyć konflikt, mając po obu stronach wrogów w postaci Niemiec i Rosji. Tyle o konflikcie między Amerykanami i Polakami. Może ten pomysł z wypowiedzeniem wojny Ameryce coś wydał, nie wiem. Mogliby nas anektować wtedy i wprowadzić tutaj własną politykę. O, wróciłem niedawno z zewnątrz, bo pracując nad Facebookiem, nad e, zapowiedzią audycji, która będzie w niedzielę, miałem już po prostu dość. Gdzie nie udałem się na jakąkolwiek stronę, był zawsze problem z wysoką polaryzacją Polaków. Doszło do tego stopnia, że kiedy zamieściłem ogłoszenie o audycji, która, którą nadamy w niedzielę o dziewiętnastej, o profesor Gersdorf i stosunku PiSu do pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, doszło do tego, że po zamieszczeniu wpisu, jakieś kilka minut wystarczyło, żebym odczekał, jeden z użytkowników napisał do mnie: spadaj kodziarzu. Nie zdążyłem odpowiedzieć, a już kolejny użytkownik napisał, że skoro, że jestem pisowcem i poprosi administratora, żebym, żeby mnie zablokował. Co z tego wynika? No, widzicie, że zamieszczenie jednej informacji bez żadnego komentarza w zasadzie powoduje, że w głowach ludzi uruchamia się pewien, pewien, pe, pewna matryca, matryca zachowań, tak? Widzimy twarz Małgorzaty Gersdorf i w zależności od tego, w jakim obozie jesteśmy, reagujemy. Albo traktujemy osobę, która zamieszcza taką informację, jako osobę z KOD-u, albo osobę z PiSu. I to jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje, że w zasadzie większość społeczeństwa myśli stereotypami i wyobraża po prostu sobie pewne treści pod, pod treściami, które tak naprawdę znaczą co innego. I to jest bardzo niepokojące zjawisko, jeśli, jeśli patrzymy w przyszłość, bo może się okazać, że Że społeczeństwo po prostu pójdzie w zupełnie nieznanym kierunku, przynajmniej dla nas, a ten kierunek może być znany dla służb, które manipulują zachowaniami ludzkimi. Zresztą po przykładzie, po przykładzie wystąpień przeciwko Trumpowi i tego, co może się zdarzyć, kiedy Trump przyjedzie teraz do Polski, możemy zauważyć, że nawet to działanie jest skuteczne, niestety. Także wyszedłem na zewnątrz i spotkałem się tam z ludźmi, którzy w ogóle nie uczestniczą w takiej walce dwóch stron. Tylko że może to wynikać z kolejnego niepokojącego zjawiska. To może wynikać z tego, że okładamy się kijami w internecie, a kiedy wychodzimy na zewnątrz do świata realnego, zostawiamy swoją osobowość, swoją wiedzę i gramy zupełnie kogoś innego, kogoś, kto nie angażuje się politycznie, kto nie ma poglądów, kto chce po prostu dobrze żyć. Wracamy do domu i z tymi samymi osobami, które spotykaliśmy na zewnątrz, pod różnymi nikami zaczynamy się okładać znowu. Taka refleksja mnie naszła po przejściu dzisiaj ze świata internetowego i z powrotem do realnego, ze świata realnego do internetowego. Jestem troszeczkę zmęczony dzisiejszym dniem w związku z tym, bo wiele interakcji podjąłem, które były bardzo męczące, dyskusji w internecie, gdzie trzeba było trochę rzeczy powyjaśniać, bo nie można od razu postawić na kimś krzyżyka, trzeba z nim porozmawiać, może uda się go przekonać w delikatny sposób. W niedzielę dziewiętnastego, znaczy w niedzielę, czyli za dwa dni o dziewiętnastej będzie program, który będzie prowadził Bogdan Stypułkowski i będzie to program poświęcony pani Małgorzacie Gersdorf. Także serdecznie zapraszam na dyskusję. Proszę o przesyłanie pytań na Facebooku, pod, na stronie Sondy. Tam jest utworzone wydarzenie i w dyskusji, i w wydarzeniu można w dyskusji opis, opisywać pytania, które chciałoby się zadać. O, a teraz przeczytam sobie, co żeście tutaj napisali. Mila, Patrycjusz, no okej, świetnie słuchać, świetnie, tylko że mikrofon nie podłączony, trudno, ale następny, następna audycja jutro, pojutrze będzie z mikrofonem.
Panie Danielu, ale to moim zdaniem jest chyba normalne, że jak się coś kupuje, to trzeba za to zapłacić. Wiem, więc nie wiem, w czym problem. Co do, co do Fortu Trumpa. No w pewnym sensie tak, aczkolwiek można negocjować na innych polach, bo jeżeli zacieśniamy, zacieśniamy współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, to otwierają nam się nowe drogi. Tylko co z tego, jeżeli załóżmy w Polsce jest taka mentalność, że jeżeli ktoś otwiera jakiś kanał albo tak jak pan Piotr czy ktokolwiek, to zaraz bardzo wielu ludzi to hejtuje. Ja wiem, że jest wielu zwolenników, tam osiem tysięcy subskrybentów, natomiast nie, nie da się ukryć, że, że troszeczkę w naszym narodzie jest coś takiego, że jeżeli komuś coś się udaje, to, to wtedy innym jest przykro. Trzeba by było wreszcie myśleć troszeczkę inaczej. Jeżeli Amerykanie wyciągają do nas dłoń, to weźmy tą dłoń i zapłaćmy za Fort Trump, ale współpracujmy na przykład na polu nowych technologii, pogadajmy troszeczkę o pozycji YouTube'a i Facebooka, bo w Stanach Zjednoczonych Facebook i YouTube też nie jest lubiany przez Donalda Trumpa, także tutaj można by było dużo ugrać. O, dzięki. Moda na antyamerykańskość. No tak, Piotr, może będziemy produkować znowu koszulki z Che Guevarą i sprzedawać, to na tym się dobrze zarobi. Dobrze, że jest elegancko. Słuchajcie, jeśli chodzi właśnie o cenzurę, smutno się zrobiło, bo rzeczywiście zablokowanie kanału w Realu dwadzieścia cztery to nie jest, nie jest jedyny problem. Pan Michalkiewicz też już narzeka, a pewnie i my będziemy musieli troszeczkę powściągać swoje języki, bo jest gorzej niż za komuny. Dlaczego? Za komuny był urząd, gdzie, gdzie pracowali cenzorzy. Ja to jeszcze pamiętam, bo mimo że miałem dziewięć lat, dziesięć lat za czasów stanu wojennego, a więc już czytałem, to ojciec przynosił gazety. I gazety często miały fragmenty, gdzie zostały wycinane te fragmenty, a był tam tylko w nawiasie napisane, że na podstawie takiej ustawy, nie pamiętam czy dekretu o stanie wojennym, I było wyjaśnienie, że dana treść zosta- została usunięta. I tak było za czasów komuny do, do czasu, kiedy zniesiono cenzurę, to było bodajże w dziewięćdziesiątym roku, osiemdziesiąty dziewiąty, dziewięćdziesiąty rok bodajże. Teraz cenzura polega na czymś innym. Nie zatrudnia się zawodowych cenzorów, a szkoda chyba, bo gdyby to byli zawodowi cenzorzy, to mielibyśmy dużo mniej problemów. Teraz cenzorzy są e, amatorami i jest ich tak dużo, jak, e, jak profilów na Facebooku czy na YouTubie. No może nie jest aż tak dużo, nie każdy cenzuruje, ale każdy może zostać cenzorem. Także jesteśmy w społeczeństwie cenzorów donosicieli. Czyli jeżeli czegoś nie wyłapie automat YouTube'a, to wyłapie go nasz sympatyk i może być to jeden sympatyk na stu, a jak mamy pięciuset widzów na przykład, to pięciu sympatyków może już stworzyć alert w YouTubie. Ktoś się przyjrzy naszemu fragmentowi, fragmentowi naszego programu i za chwilę mamy zbanowany kanał. Także żyjemy niestety w nowej erze cenzorskiej. Nawet o tym nie wiemy. Zapraszam Was. Dzisiaj miało być krótko i, i dłużej nie będę przyciągać, także zapraszam na niedzielę. Będzie mówić Bogdan Stypułkowski i będzie, mam nadzieję, mówić ciekawie. Z tego, co słyszałem, to jest tam trochę informacji o pani Małgorzacie Gersdorf. Werum, teraz cenzurują, cenzurą zajmują się boty realizujące określony algorytm. Tak, tak, natomiast są też ochotnicy, którzy chętnie tym botom pomogą. Cyborgi takie. O. Także mm, jeszcze raz prosiłbym o z-, y, przygotowanie pytań, bo część pytań będzie można zadawać podczas programu w niedzielę, oczywiście na żywo, a część pytań chcielibyśmy troszeczkę wcześniej znać, żeby przygotować ewentualnie jakieś tam odpowiedzi. No i cóż, jeżeli macie jakieś pytania, wiecie gdzie pisać. Na stronie sondy jest przycisk wyślij maila. Wciskacie ten przycisk i mail prawie jest gotowy do wysłania. Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia osiem. Za chwilę kończę program. Zapraszam na transmisję. Chyba dzisiaj Piotr będzie mówić o dwudziestej trzydzieści. Także miłego oglądania Piotra. Cześć. I teraz muszę powyłączać wszystko.